No cześć, cześć wszystkim. Mm. Dzisiaj Wam zaprezentuję e, taką talię, może Murloc Paladin. Pamiętacie taką talię z murlokami? Ahoy, mam brawa. Ahoy, mam brawa. <laughs> No dobra, zobaczymy, co tutaj u niego słychać, tak? Mamy do czynienia tutaj <clears throat> z druidem.
Muszę chronić dzikie
No.
Będę walczyć z honorem.
No dobrze, co tutaj zaproponować? <laughs> Ten zryw tutaj bym radził odrzucić, rękę Adara zostawię i tego Murgura wspaniałego, że tak powiem. <laughs> No dobrze, mamy tutaj w uśpieniu jakichś <clears throat> murloczków, daj, dajmy tutaj, tak? Zagrajmy. Szuka zaklęcia. Więc czeka, czekamy, no. Nie ma wyjścia. Czekamy. No dobrze, obeszło się bez niczego, no. Zagrajmy <clears throat> tego Morgura wspaniałego. Tutaj zależy nam na tym, żeby on się wtasował do talii, tak? Żeby nie, nie wyciszył go. Chodzi, chodzi o to, żeby go zniszczył. On nam wtasuje się do talii i przyzwiemy tutaj, jak będziemy mieli osiem kryształów many, z murloków z boską tarczą. Także tutaj masakra może być. Jeżeli się uda, tak? Jeżeli się uda. Warto tutaj od razu tutaj wystawić. Niech on tam kombinuje, co z, co z tym zrobić, tak? Co z tym zrobić. Te murloczki nam się tutaj <clears throat> zaraz przebudzą. Co prawda będą tam mało zadawać, tak? Mało. No dobrze, leci tutaj na boską tarczę. No ale aby go nie wyciszył, tak? Aby go nie wyciszył. Niech tam leci sobie. Dobrze, ale <clears throat> zagrał, ale dwa przyjął też, tak? Także to dobra opcja. No jest, wtasował nam się. Elegancko, elegancko. Czekamy teraz na niego, czekamy, aż się pojawi. Ale to mówię, osiem kryształów many trzeba, trzeba mieć, tak? Nie, nie, nie mniej. Mm.
Dobrze, mamy tutaj, wykorzystajmy może, dajmy temu plus dwa, dobierzmy kartę. Dajmy zryw
Gotowe.
i czekamy, i czekamy, czekamy. No i już leci na tego trzy. No dobra. O to mi chodziło, o to mi chodziło. Damy pozostałym murlokom może troszeczkę. Zawsze to troszkę więcej obrażeń zadajemy, tak? No ale tu ma dwuczar, <clears throat> dwuczar, tak? Walnął. Jeszcze, jeszcze jednego orła tutaj. I zryw. I leci tutaj. No dobrze. Piękne zagranie, piękne. Zagrajmy taką kartę może. Mm, dobierzemy smoka. Ale oczywiście agonię musi mieć, tak? Tutaj polećmy. Polećmy na, na tych, tak? Wyczyśćmy, wyczyścimy mu stół, tak? Tutaj oczywiście je, jeden mały punkcik obrażeń. Mamy dwie karty z agonią. W razie czego, no ale tutaj jeden, jeden. pięćdziesiąt pięćdziesiąt, że tak powiem, tak? Tą <clears throat> boską tarczę mm, udało nam się. Mm. Dobra, dajmy tu może zryw. Mm. Dajmy, dajmy, zagrajmy może w ten sposób, tak? Tutaj cała reszta leci, leci. Niech przeciwnik się martwi, tak? Niech tam przeciwnik się martwi. No i już tu splugawienie dał. I do pancerza troszeczkę. Troszeczkę, ale troszeczkę, ale tu pięć poleciał na tego. Szkoda, szkoda. No, no ale on wie, co robi, tak? On wie, co robi. Mm, zagrajmy taką kartę może.
Za sprawiedliwość.
I lecimy, lecimy tutaj. Mamy zryw. Mm, ale trzy.
Może. No dobra, dajmy, dajmy tutaj zryw. Dajmy tutaj jednego z nich. No i lecimy, lecimy, lecimy. No musi tutaj poeliminować, tak? Jeżeli nie, no to wygrana będzie nasza. Musi poeliminować. No zobaczymy. No poddał, poddał walkę, tak? Poddał. Nie, nie było szans, tak? Okej. No mamy tutaj jakieś zwycięstwo. No. No ale będziemy działać w tym temacie, tak? Bo już tutaj e, straszne rzeczy się dzieją. Już z drugiego miejsca <laughs> spadek był e, na czwarte, tak? Na czwarte, z drugiego na czwarte, także musimy podziałać tutaj. Ostatnio byłem na streamie. No tak, dla zabawy troszkę tam się pobawiłem i dlatego ten spadek jest. No ale musimy działać tutaj, odzyskać coś, tak? Odzyskać. Zachęcam też na stream wszystkich uczestników gry, którzy oglądają mm, na kanale YouTube. Link jest w mojej informacji o mnie. Zachęcam od czasu do czasu, żebyście wpadli. E, oczywiście stream na żywo jest. Można porozmawiać sobie nie tylko o grze, jak ktoś tam, o głupotach też. <laughs> Zachęcam.